Wypruli mi się, że nie opisałem skubańca, nie dałem mu imienia, nie ochrzciłem go, nie opiłem go. To słuchaj, mamy, ale... Czy go prowadzisz? Prowadzisz, nie?
Prowadzę. <laughs>
<laughs> Jakiś musi być, ale czekaj, pierwsza próba.
Maję wszyscy znają i kochają.
No, chłopaki. Tak? Tacy mądrzy byliście? Kurwa. No nie. Podarujemy sobie temat. Ale najważniejsze, drugie.
Ale możesz go wystrzelić. Odbij od pontonu i akurat wystrzeli korek i powinna być gitara. Jak go wstrząśniesz, znaczy najpierw delikatnie otwórz, wstrząśnij, machnij w ponton. Chociaż nie wiem, czy ci się troszeczkę nie poleje ten ponton.
Właśnie nie chciałbym się do niego przykleić, nie?
Bo później będziesz na nim pływał. Nie będziesz mógł z niego zsiąść później.
I się poślad przyklei, będzie lipa.
Tak dobrze będzie ci się pływało, że nie będziesz mógł z niego zsiąść.
To idę.
Elegancko.
<laughs> Poszło.
Jakie imię?
Krótko. Hmm.
Czy imię jest jeszcze...
Imię jest legenda.
Imię będzie legendą?
Zadałem pytanie, chcecie imię? Ale czy macie pomysł na jakieś imię? Jedyną odpowiedź konkretną, jaką dostałem, to sorry, ale ni chuja. No to będzie. Sorry, ale ni. Trochę cenzury.
Pięknie.
Mamy imię, teraz mogą ze mnie zejść.
Niepowtarzalne.
Jest dobrze.
Nie, <laughs> niepowtarzalne, niepowtarzalne.
Jest bajera, nie?
E, ja nawet nie pytam, czy mogę wsiąść do niego, bo znam odpowiedź. <laughs> Pięknie, elegancko w takim razie.
Bomba na wodę.
E, przyjemnego pływania, szerokich, pomyślnych wiatrów, w takim razie przychylności Posejdona i niech się darzy po wędkarsku i ogólnie w takim razie tutaj, o!
Bomba na wodę. Teraz ryby szukać.
Tu było pijane chyba rumem z cytrynką wcześniej.
Martini?
Albo, albo ktoś sushi od razu machał, jak złowił tutaj jakiegoś karasia.
Wstrząśnięty niemieszane?
<laughs>
Korek? Nie ma. To nic.
Najbardziej oryginalne imię. Ale w takim razie ja już kończę. Sorry, ale ni chuja. Resztę zobaczycie w takim razie u Szarego Kowalskiego. Kowolskiego, bo tak to się wymawia.
Kowolski.
Szarego, u Szarego Kowolskiego. Ochrzczone, ochrzczone, nikt już nie może mieć pretensji.
Opite. Mogę.
Opite, to teraz można wypływać i łowić ryby.
Dobra, panowie. Koniec z opowiadaniem czegokolwiek.
Tego żeś mi małpo nie pracowała. Żeś podhaczyła. O! Mamy! Mam cię. Mam cię. Pierwszy, pierwsza rybka dzisiaj. I, o, i pięknie walczy dzięki temu, że okoń w sałatce. <laughs> Panie Krzysztofie, a więc jest tak. Twoja woda, twoja blacha. Tak jak powiedziałeś, tylko obrotówką tutaj. Ech, i mamy pierwszego okonka. No, już jestem zadowolony. Teraz tylko cię wydłubać z tego. Ale bardzo fajnie, bardzo fajna rybka. Przyjemna. <laughs> Mały, bo mały, ale cieszy. Z tak trudnej wody coś wyciągnąć to jest naprawdę sukces, ale patrzcie jak zżarł. Au! No, musisz, musisz, uspokój się. Patrzcie jak zżarł. No trzy groty naraz i co ja mam z sobą zrobić? Mmm.
O. I o. I hopsaj. Hop. No, panie Krzysztofie, dziękuję. Twoja woda, twoja blaszka. Pierwsza ryba. O, mam cię. Ale gigant. Ale gigant. No. Ale... Ale gigant? Yy... O kurde. <laughs> Ale wiecie co? No gigant straszny, ale cieszę się, że wyczułem branie takiego kolosa na Bixlite. <laughs> No super. Okej. Dobra. Krzysiu, druga rybka na twoją blaszkę. Twoja woda, twoja blaszka. <laughs> O Jezus Maria. No zobaczymy, może coś... Zaraz zmienimy trochę partię wody. Może pojawi się coś większego. Ale jest druga rybka. Jest, jest bajera. Moi drodzy, a więc jeżeli te wszystkie jędze mnie nie zakrzyczą, to chciałbym powiedzieć tylko kilka słów. Jeżeli uważacie, że kiedykolwiek byliście na trudnym łowisku, to spójrzcie na to, co jest przede mną i przemyślcie swoje słowa. To jest dopiero przerąbane łowisko. I tak jest wszędzie. I ten jazgot. Ale jest jeden plus takich rzeczy. Czymś takim potrafi się trzymać ładnie ryba. Tak. Co prawda ja jej jeszcze tu, oprócz tych dwóch małych okonków, nie uświadczyłem za bardzo, ale, ale jest fajnie. A drugie, co chciałbym powiedzieć, jeżeli kiedyś wpadniecie na pomysł, żeby tak, na czymś takim umieścić kamerę przed sobą na pontonie, to też przemyślcie swoje decyzje, bo
Masz pitbulla, który wygląda jak jamnik. Gibasz się jak pierdolony rezus.
buja się jak pierdolony rezus. Oj, mieliśmy branie. I, i to branie, słuchajcie, chyba wisi ryba. Czy tam wisi ryba? Yy, tak, tam, no patrzcie na szczytówkę. Tam wisi jakiś mały wariat. Mały wariat? Mały wariat? Mały wariat. <laughs> I znowu trzy kotwice w mordzie.
Ajajajajaj. Jedna wyszła. Szczypce dajcie. Y Gdzie mam szczypce? Tu są szczypce. I hopa. Taki mocarz byłeś, że ja cię, kurde, nie byłem pewien, czy ja cię holuję. O. No, trzecia rybka. Widać, woda taka bardziej z okonkiem, który ładnie odpalił. Dobra, wiemy, że już jest tu coś okoniowego. Ale czy jest tu coś zębatego? To już jest inne pytanie. Ale jest kołek. I to nie będzie zielsko, tylko będzie kołek. Nie. Tym razem mamy zaczep. Na szczęście nie za mocny i znowu zaczep. Ożeż kurwa mać. Pam, param, pam, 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 pam. Pam, param, pam, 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 pam. Pam, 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 pam.
Kurwa, znowu to samo. Ja pierdolę. Dawać go. Mamy cię. Mamy cię. Jest pierwszy zębaty dzisiaj. O! I taki walczący nawet. A najgorsze teraz, że, że podbieraka nie rozwinąłem. Oj, okej. Okay. Za główny hak, nieduży szczupaczek. Ale drogi Krzysztofie, e, poprawimy kamerę. Drogi Krzysztofie. O, piękna świeca, chodź. Chodź. Taka pięćdziesiąta, sympatyczna, ale jest pierwszy zębaty, wyczepiam go ładnie i Krzysiu, tylko słówko dla ciebie. Twoja obrotówka mi dała tutaj dzisiaj ładne okonki. Spokój. Zaś moja ulubiona guma, z której się właśnie wyczepił, dała mi oto tego przyzwoitego szczupłego. Wypuszczam go. Ach. Chodź. Taka sobie pięćdziesiąteczka. O, i poszedł. I dobrze. Oślizgły, skubany. Ach. Twoja blaszka dała mi tu okonie. Moja ulubiona guma, którą ode mnie dostałeś, dała mi tu szczupłego. Także polecam. Jak widzisz, ona też łapie. No, tylko że teraz to y, trochę ją porozszarpywało. Muszę ją przezbroić. No i co? Trzeba skończyć tą nierówną walkę. Niby coś połapałem, ale ta woda naprawdę potrafi nauczyć nas pokory. Właśnie coś takiego. Zaczep na zaczepie, masa zielska i ryba, która jest, ale jest bardzo trudna do zdobycia. Jeszcze pewnie się tu pokażę. Może też z Krzychem kiedyś wylecimy. On dobrze zna to miejsce. Jeszcze zobaczymy. A teraz pakuję to wszystko. Zwijam ponton i do następnego. Nara ekipa.